Profesor Jerzy Przystawa 19 lat temu był w Nysie, odwiedził Nysę, spotkaliśmy się, wygłosił odczyt o jednomandatowych okręgach wyborczych, o tym, jaką wagę ma ordynacja. Ja błyskawicznie się włączyłem do ruchu JOW. Zresztą formalnie tą nazwę Ruch Obywatelski na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych wymyśliłem wówczas. I to jest logo już wymyślone później. Ja pierwsze logo wymyśliłem, o tam jest moje pierwsze logo, jakbyś obrócił kamerę i nagrał ten, bo to jest historyczny na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych.
Obywatelski Ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych.
To jest transparent, który ogarnij tę kamerką. To jest transparent, który zrobiliśmy na pierwszą konferencję zorganizowaną właśnie po tym, jak przystąpiłem do tego działania, po wizycie Jurka Przystawy tu w Nysie. Na wiosnę w 1997 roku we Wrocławiu na uniwersytecie zrobiliśmy konferencję i to z tego czasu jest ten pierwszy. A znaczek był taki, ta jedynka biało-czerwona. Wymyśliłem go sam, najprostsze co umiałem w Corelu zrobić, prawdę powiedziawszy, nic więcej nie potrafiłem. Potem już jakiś zawodowy plastyk, znajomy Jurka Przystawy, zrobił ten znaczek taki z tą Polską.
A to do Platformy podobny ten znaczek.
To jest trochę podobne do Platformy niestety.
Oni byli, domalowali uśmiech i poszło.
Tak.
A kiedy to powstało?
To gdzieś powstało przypuszczam, że ten drugi znaczek powstał gdzieś na początku lat 2000. Nie potrafię dokładnie powiedzieć, ale chyba tak. Można po biurze...
Bo on jest bardzo podobny do Platformy i wiesz, to nie wiadomo, kto z kogo skopiował. Czy ty z Platformy, czy jeszcze nie było pomysłu na Platformę?
Nie. Oni skopiowali bezwzględnie od nas. W 2005 roku wówczas poznałem Pawła Kukiza. To jest, że tak powiem, ta książka ma tyle lat, co nasza znajomość i przyjaźń, bo uważam Pawła za niebywale fajnego człowieka, który ma szansę zmienić historię Polski i oby tak się stało.